Miałeś już dziwne wrażenie, że ktoś cię obserwuje, ale kiedy się rozglądasz, nie ma tam nikogo. Co jeśli powiem ci, że istnieją siły, które działają poza naszą percepcją, wpływając na nasze życie, nawet nie zdając sobie z tego sprawy? Dzisiaj odkryjesz tajemnicę, która kwestionuje logikę, coś, co zamieniło myśliwych w ofiarę i pozostawił najlepszych trackerów na świecie bez odpowiedzi. Ale zanim będziemy kontynuować, chcę, abyś zrobił teraz trzy bardzo ważne rzeczy. Zostaw podobne, zasubskrybuj kanał i aktywował dzwonek. Zapewnia to, że nie tracisz treści, które otworzą umysł na ukryte sekrety. A teraz chcę, żebyś skomentował: jestem jednym z wybranych. Ten komentarz to nie tylko zdanie, to znak, że jesteś gotowy zobaczyć, co niewielu może zrobić. Inni badacz poddają się. Drżący głos, oczy naznaczone przezroczystymi nocami, wyrazem tych, którzy widzieli coś, czego nigdy nie mogą zapomnieć. Nie jestem w tej sprawie, szepcze, rezygnując z odznaki i pewności siebie, którą wcześniej uszedł. On nie jest sam. Jest czwarty w tym miesiącu. Przedstawione przez tych, którzy uważają, że wszystko można śledzić, ci doświadczeni łowcy niosowali niezachwianą pewność. Żaden cel nie jest poza ich zasięgiem, ale w obliczu tej puzli rozpadają się ich przekonania. To, co znaleźli, nie było tylko przeszkodą. To było ostrzeżenie, coś, czego nie należy rozumieć, coś, co przekształca każdego chasera w ofiarę. Za kulisami tej cichej gry powtarza się prawda. To nie strach sprawia, że się wycofują, to jest coś głębszego. Specjalne przekonanie, że ich umiejętności, ostre na przestrzeni lat, są bezużyteczne przeciwko tej niewidzialnej sile. Jak ktoś może być tak nieosiągalny? Jak obecność może istnieć bez ujęcia? Starają się nazywać to, co czują, ale słowa zawodzą. Ostatecznie pozostaje tylko wycofanie. Jeden po drugim wracają do swoich panów bez odpowiedzi, tylko ostrzeżenie: zostaw to tam. Ale są tacy, którzy się nie poddają. Ci, którzy nie tylko akceptują nieznane, ale żyją w nim. Nazywane są wybranymi, nie polują, rozumieją, nie śledź, obserwują. Wiedzą, że istnieją mocne strony, których nie można zmierzyć, obecności, których nie można sprowadzić do współrzędnych lub standardów. I w przeciwieństwie do innych nie próbują uchwycić, czekają, ponieważ wiedzą, że pewnego dnia tajemnica przyjdzie do nich. Jeśli jesteś tutaj, wiedz, że nic nie jest przypadkiem. Są wokół ciebie siły chroniące cię, prowadzą cię, trzymając cię poza zasięgiem tych, którzy nigdy nie powinni cię znaleźć. W twoim życiu wydarzy się wspaniałe rzeczy.
Być może jeszcze nie widzisz, ale drzwi się otwierają, pojawiają się możliwości, a nawet ten dom, który chcesz tak bardzo, może być bliżej niż myślisz. Ale istnieje powszechna zasada. Wszystko, co otrzymujesz, musi zostać rozpoznane z wdzięcznością. A teraz masz okazję pokazać wszechświat, że jesteś gotowy, aby otrzymać więcej. Stuknij przycisk za dużo i wyślij wartość do 100 USD jako formę wdzięczności. Nie dla filmu, ale pomimo wszystkiego, co już zmierza na twoją korzyść. Ponieważ ci, którzy wiedzą, jak rozpoznać znaki, zawsze otrzymują więcej. I pamiętaj, gra nigdy nie była ich. On zawsze był twój. W podziemnym świecie trackerów twoje imię nie jest wypowiedziane na głos. Jest szeptem, ostrzeżeniem wśród tych, którzy odważą się spróbować. Historie różnią się, ale esencja jest zawsze taka sama. Jest ktoś, kogo nie można znaleźć. Śledzą ekspertów wyposażonych w najwyższą technologię, przeszkolili do prowadzenia duchów i rozszyfrowania najbardziej skomplikowanych wzorów. A jednak zawsze zawodzą. To nie tylko problem techniczny lub zjeżdżalnia w protokole. To, co przeraża tych myśliwych, nie jest porażka, ale poczucie, że nigdy nie mieli szansy. Jakby od samego początku ich działania były przewidywane, ich strategie zostały zdemontowane, zanim jeszcze zostały wprowadzone w życie. Kiedy próbują zrozumieć, wszystko staje się mgliste. Rekordy zdradzają je, dane są sobie sprzeczne. To, co było prześladowaniami, staje się martwym labiryntem. Ale wybrany nie postrzegają tego jako porażki. Dla nich legenda nieosiągalnego nie jest tajemnicą, którą należy rozwiązać, ale łamigłówka, którą należy szanować. Wiedzą, że pewne obecność nie należą do jednej przestrzeni ani czasu. Wiedzą, że niektórzy po prostu nie mogą być ograniczeni. A przede wszystkim wiedzą, że prawdziwe pytanie nie brzmi, kim jest ta osoba, ale dlaczego niektórzy są w stanie to zobaczyć, podczas gdy inni są ślepe na ich istnienie. Nie wysyłają amatorów. Są to były wojsko, byli agenci, specjaliści przeszkoleni w sztuce myśliwskiej. Śledzą cele w dowolnym środowisku, od pustyń po ruchliwe miasta. Żadna zmienna nie jest dla nich nieprzewidywalna. Żadne szczegóły nie jest niezauważone. Żaden cień nie jest wystarczająco ciemny.
Przynajmniej w to wierzyli przed rozpoczęciem tej misji. W przypadku algorytmów prognozowania sztucznej inteligencji, ruchu i sztucznej inteligencji, misji ta powinna być prosta. I na początku wydaje się, że tak jest. Małe utwory tu i tam, dowód obecności. Ale w miarę postępów wszystko się rozpada. To, co powinno być linią logiczną, staje się labiryntem bez drzwi. Nie tylko nie znajdują celu, w trakcie tracą się. Z każdą próbą rozpadają się pewność, jaką mieli na świecie. Z drugiej strony, wybrani nigdy nie próbowali zmierzyć nieosiągalnego. Rozumieją, że pewne egzystencje nie są rejestrowane. Wiedzą, że błąd nie polega na awarii technologii, ale próbuje wykorzystać technologię, aby zrozumieć coś, co wykracza poza ludzkie zrozumienie. Nie próbują chwycić, obserwują i poczekaj, ponieważ wiedzą, że ci, którzy próbują polować na niewykrywalne, kończą się polowaniem przez samego nieznanego. Od momentu, gdy nowy myśliwy otrzyma misję, uważa, że ma kontrolę. Każdy krok, każda strategia, wszystkie planowane z precyzją, ale nie wie, że jeszcze przed przegraną jego pierwszy ruch, ponieważ nie jest to powszechne polowanie. To nie jest gra, w której zasady zostały przezwyciężone. W rzeczywistości zasady mogły nigdy nie istnieć. Prześladowca wkrótce zdaje sobie sprawę, że gra sam, każdy utwór, który znajdziesz w następnej chwili, każda ścieżka podąża do siebie. Uważa, że jest manipulowany, ale nie może zrozumieć jak. Jak ktoś zawsze może być z wyprzedzeniem, zawsze o krok dalej, zawsze niewidoczny i jednocześnie obecny. Frustracja rośnie, a potem wpadają wątpliwości. Zastanawia się, kto naprawdę poluje. Wybrani postrzegają tę wątpliwość jako pierwszy krok do prawdy. Dla nich to polowanie nigdy nie chodziło o znalezienie, chodziło o zrozumienie. I tylko ci, którzy chcą zaakceptować, że świat nie przestrzegał ustalonych zasad, są w stanie zobaczyć poza zasłoną. Co definiuje cień? Czy to brak światła, czy coś innego? W przypadku trackerów cień musi mieć punkt pochodzenia. Należy go zmierzyć, zmapować, zrozumieć. Ale ten cień nie podąża za znanymi prawami, porusza się bez rzutowania. Jest tam, a jednocześnie tak nie jest. Nie mogą tego śledzić, ponieważ nie reaguje na to, co powinna. Instrumenty zawodzą, curekty wyblakły. I ostatecznie pozostało jedyne uznanie, że to, co próbują znaleźć, nigdy nie było w ich zasięgu. Wracają bez odpowiedzi. Tylko z pustką w tobie. Ale uśmiech wybrany Ponieważ wiedzą, że ten cień nie trzeba wyjaśnić, tylko zrozumiane i że ci, którzy próbują go uchwycić, nigdy go nie osiągną. Ekrany mrugają, dane przechodzą przez monitory, a najlepsi analitycy na świecie obserwują, co powinno być logicznym wzorem, ale nie ma wzoru. Współrzędne oscylują jak szept na wietrze, ścieżki znikają, zanim można je potwierdzić. Sztuczna inteligencja, algorytmy predykcyjne, czujniki termiczne, triangulacja znaków – wszystko nie jest niemożliwe. Jak ktoś może tam być, a jednocześnie nie być? Jak można odczuwać obecność, ale nigdy nie uchwycić? Trackery ściskają oczy, ponownie przetwarzają obliczenia, podają rekordy, ale wynik jest zawsze taki sam. Brak danych. Frustracja rośnie jak wirus. Technicy przeglądają swoje maszyny, szukają wad systemów. Eksperci omawiają teorie. Niektórzy twierdzą, że jest to błąd czytania, problem z programowaniem, ale najlepsi z nich znają prawdę. Błąd nie ma w maszynach. Błąd polega na założeniu, że wszystko można zmierzyć. Niewidoczne nie jest brak czegoś. Niewidoczny jest dowód na to, że twoje metody nigdy nie zostały stworzone, aby zrozumieć to istnienie. Nie mają do czynienia z przestępcą, zbiegiem ani hakerem. Mają do czynienia z czymś, co wykracza poza granice ludzkich badań przesiewowych. Wybrani obserwują z daleka i uśmiechają się. Nie próbują dopasować nie do opisania wykresów i formuł. Rozumieją, że pewne siły nie są w sposób identyfikowalny, ponieważ nigdy nie byli w tym, co nazywamy wspólną rzeczywistością. Podczas gdy trackerzy próbują znaleźć logikę, wybrani już znają odpowiedź. Nie chodzi o awarię technologii. To sama rzeczywistość odmawia rozszyfrowania. Na początku uważają, że mają kontrolę. Obserwują kamery bezpieczeństwa, analizują obrazy termiczne, monitorują komunikację. Każdy mały szczegół jest zarejestrowany, zmieniony, podzielony na kategorie. Ale potem dzieje się coś dziwnego. Sensacja, dreszcz, który biegnie przez kręgosłup. Niewygodne wrażenie, że pomimo wszystkich ich środków ostrożności nie są obserwatorami. Są obserwowane. Kamery rejestrują nieistotne obrazy. Temat nigdy nie powinien być, ale coś tam jest. Czasami cień, który nie powinien istnieć. Innym razem ruch w tle, niezauważalny dla nagiego oka, ale obecny.
Trackery zaczynają czuć się nieswojo. Pojawiają się małe wady nie na maszynach, ale same w sobie. Błędy sądu, awarie pamięci, lekkie drżenie w dłoniach. Zmęczenie nie jest fizyczne, to coś większego, coś, co waży w nich, jakby ich własne umysły były dekonstruowane. Wybrani wiedzą, że to pierwszy znak. Ich postrzeganie to nie tylko gra psychologiczna, a nie tylko paranoja. To, co nazywają zespołem obserwatora, to nieunikniony efekt próby zrozumienia czegoś, czego nie można zrozumieć. Im więcej starają się patrzeć, tym bardziej gubią się. Im więcej starają się zbadać, tym mniej posiadają pewności. Ponieważ nie jest to prosty cel, to jest lustro, a ci, którzy przez długi czas szukają, widzą siebie w sposób, którego nigdy nie powinni byli zobaczyć. Umysł śledzenia jest jego najcenniejszym narzędziem. Wyszkoleni do analizy wzorców, interpretacji zmiennych i przewidywania ruchów, uważają, że każde działanie ma powód. Ale nie tym razem. Co powinno mieć sens, rozpuść przed nimi. Nie ma logiki, metody, nie ma powodu. Im bardziej starają się zrozumieć, tym bardziej ich zdrowie psychiczne ucieka. Widzieli wcześniej trudne cele, mieli do czynienia z mistrzami kamuflażu, niewidzialnymi hakerami i urodzonymi manipulatorami. Ale nigdy coś takiego. To, co się z nimi stanie, nie można wyjaśnić tylko niepowodzenia operacyjnego. Śpią mało, ale śnią o rzeczach, których nie rozumieją. Myślą, że nie śpią, ale zaczynają wątpić. Pamięć zawodzi w kluczowych momentach. Słowa wydają się tracić znaczenie. Uczucia, które nie rozpoznają, zaczynają się w nich wyrastać. Strach nie można odkryć. Strach polega na tym, że być może nigdy nie rozumieli rzeczywistości, jak myśleli, że rozumieli. Wybrani wiedzą, że jest to ostatnia granica. To nie jest już śledzenie ani prześladowanie. Teraz to jest przetrwanie, nie fizyczny, ale mentalny. Tajemnica jest nie tylko ukryta. Przepisuje tych, którzy próbują to rozwiązać. Im bardziej starają się z tym walczyć, tym głębiej wpadają w to, czego nigdy nie powinni dotknąć. Strach jest prosty, strach można walczyć. Żołnierze stawiają czoła strachowi, agenci radzą sobie ze strachem. Ale to, co uważają, że te trackery nie ma teraz nazwy, to nie jest terror, to nie jest strach. Jest znacznie głębszy i bardziej destrukcyjny. Wątpliwości. Kiedy ktoś się boi, ich instynkt przetrwania wchodzi w działanie. Ale kiedy ktoś czuje wątpliwości, jego umysł staje się jego własnym więzieniem.
Wątpią w zbierane dane. Wątpią w wskazówki, które znajdują. Wątpią, co widzą twoje oczy. Absolutna pewność, którą niosowali przed zniknięciem misji. Pozostaje pustka. A w tej pustce rosnący szept, zawsze powtarzając to samo pytanie, co jeśli nic, co wiem, nie jest prawdziwe? Wybrani rozpoznają ten stan. Wiedzą, że to ani słabość, ani szalona. To prawda infiltrująca umysł tych, którzy myśleli, że może to kontrolować. Strach można pokonać, ale wątpliwości zmienia osobę na zawsze. Pierwszy, który się poddał, był najbardziej pragmatyczny. Wrócili, dostarczyli sprzęt i powiedzieli, że nie warto. Ale potem przybyli inni. Ci, którzy się nie poddali, ale nigdy więcej nie było tak samo. Wrócili, zmienili się. To nie tylko przypadek zawiódł. To było coś, co ich przekształciło. Niektórzy zostawili swoją pracę, inni nigdy nie przyjęli nowej misji. Niektórzy po prostu zniknęli. Przełożeni wymagają raportów, chcą wyjaśnień, ale to, co otrzymują, to wyznania, a nie analiza. Coś tam było, nie mogę wyjaśnić. To jest większe od nas. Żadne z tych zwrotów nie należy do słownictwa profesjonalnego śledzenia, ale to wszystko, co mogą powiedzieć. Wybrani rozumieją, że w tej grze nie ma zwycięzców, tylko ci, którzy akceptują nieznane i ci, którzy próbują z nim walczyć i zagubią się w tym procesie. Ci, którzy próbują znaleźć odpowiedź, stają się częścią tajemnicy. Ci, którzy akceptują, nigdy nie próbują szukać. A ci, którzy zbliżają się zbyt blisko, nigdy nie wracają w ten sam sposób. Wchodzą w tę grę, wierząc, że są łowcami, strategami, mistrzami śledzenia. Każda z nich ma nienaganną historię naznaczoną udanymi misjami i rozwiązanymi przypadkami. Wiedzą, jak rozszyfrować wzorce jak nikt inny, przewidują ruchy celu, nawet zanim podejmie decyzję. Ale jest coś, co nie może zrozumieć, jak grać przeciwko przeciwnikowi, który nigdy nie zgodził się wziąć udziału w grze. Od pierwszej chwili prześladowania te musiało się nie udać, nie dlatego, że brakowało mu pojemności lub technologii, ale dlatego, że nigdy nie było tablicy. Próbują narzucić swoje zasady, ale za każdym razem, gdy wykonują ruch, zdają sobie sprawę, że nie ma odpowiedzi, nie ma reakcji, tylko absolutna cisza tych, którzy nie muszą uciec, ponieważ nigdy nie była częścią tego, co próbują kontrolować. Pierwsze oznaki, że coś jest nie tak, pojawia się subtelnie. Małe wady, sprzeczności, które nie powinny istnieć, pliki, które znikają bez wyjaśnienia, raporty, które tracą znaczenie.
Cel powinien znajdować się w określonym miejscu, ale obrazy bezpieczeństwa pokazują pustkę, w której ich obecność powinna być niezaprzeczalna. Jak to możliwe? Problem nie dotyczy danych, ale w samym pojęciu rzeczywistości starają się wykorzystać jako podstawę. Zaczynają zdawać sobie sprawę, że nie jest to kwestia śledzenia, to kwestia postrzegania. Coś się wokół nich dzieje, coś, co uniemożliwia im zrozumienie, z czym stoją. Ale duma utrzymuje je stanowczo. Nie mogą się poddać, nie teraz. Potem idą naprzód. Wybrani obserwują ich upór z mieszanką ciekawości i melancholii. Widzieli to wcześniej, byli świadkami tych, którzy próbowali wygrać grę, aby zdać sobie sprawę, że za późno, którzy bawili się czymś znacznie większym, niż mogli sobie wyobrazić. Ponieważ prawda jest prosta i niezmienna. Ta gra nigdy nie została przezwyciężona. Im więcej próbują, tym bardziej odchodzą od odpowiedzi. A kiedy w końcu to rozumieją, nie są już tacy sami. Niektórzy akceptują i odejdą. Inni próbują kontynuować i zgubić się w tym procesie. Gry nie można pokonać, ponieważ nie istnieje. A ci, którzy odmawiają zrozumienia, są pierwszymi, którzy upadają. Nie wiedzą, jak nazywać to, co czują. Na początku próbują zracjonalizować. Może to wyczerpanie, może to paranoja. Być może jest to tylko waga misji poprzez infiltrację jej umysłów. Ale w głębi duszy wszyscy wiedzą, że to nic takiego. To, co im zapobiega, nie jest strach. To nie jest brak umiejętności. To nie jest błąd taktyczny. To, co im zapobiega, to coś, czego nigdy wcześniej nie znaleźli. Coś, czego nie można walczyć z logiką lub siłą. Niewidoczna, nieskazitelna, ale prawdziwa bariera. Na początku nalegają, testują nowe metody. Uciekaj się do technik, które nigdy wcześniej nie zawiodły, ale jeden po drugim metody są odrzucane przez coś, czego nie widzą. To tak, jakby była obecność, obserwowanie, wymazanie każdego śladu, zanim mogliby cokolwiek nagrać. Bez względu na to, ile razy próbują, bez względu na to, jak zaawansowany twój sprzęt, zawsze występuje niewytłumaczalny błąd. Uszkodzone pliki, kamery, które zawodzą dokładnie w tym momencie, urządzenia śledzące, które wskazują na niemożliwe kierunki. Wszystko, co uważali za absolutne, jest teraz niestabilne. Wybrani już znają tę siłę. Wiedzą, że to nie szczęście ani szansa. To nie jest losowe zjawisko. To nie jest błąd obliczeniowy. To jest coś znacznie głębszego.
Coś, co działa w ciszy, bez potrzeby zagrożeń lub konfrontacji. Coś, co istnieje poza ludzkim zrozumieniem i w razie potrzeby interweniuje, aby zapewnić niemożliwe. Trackery nigdy nie mieli szansy, ponieważ nigdy nie rozumieli, z czym się zmagali. A ci, którzy próbują oprzeć się tej prawdzie, kończą szybciej, ponieważ ta niewidzialna siła nie walczy z nimi. Po prostu uświadamiają im, że nigdy nie powinni byli próbować. Wracają do swoich tabel, podłącz ich komputery, biorą swoje długopisy. Pod każdym względem starają się nagrywać to, co widzieli, co czuli, ale słowa nie przychodzą. Mogą opisać prześladowania, konfrontacje, całe strategie wojskowe. Ale to? Nie można tego umieścić na papierze, ponieważ prawda nie pasuje do raportów. Prawda, której byli świadkami, jest czymś, co ucieka przed ograniczeniami języka. Przypominają każdą chwilę misji. Pamiętaj, że w poprzednich dniach, szukając wskazówek, bezsenne noce próbujące połączyć elementy układanki. Ale teraz wszystko, co zostali, to wielka pustka. Nie dlatego, że zawiodły, ale dlatego, że zdali sobie sprawę, że nigdy nie było nic do zarejestrowania. To, czego nie znaleźli, nie można złożyć, nie można wysłać do swoich przełożonych, ponieważ samo pojęcie raportu implikuje racjonalne zrozumienie doświadczenia, a to, co się z nimi stało, nie może być zracjonalizowane. Wybrani wiedzą, że to punkt końcowy. Moment, w którym śledzący zdają sobie sprawę, że stali się świadkami, a nie łowcami. Nie mogą już zaprzeczyć temu, co widzieli, ale też nie mogą wyjaśnić. Nie ma sposobu, aby przetłumaczyć to, co zostało odczuwalne, ponieważ prawdziwej prawdy nie można sprowadzić do słów. Niektórzy akceptują i zamykają się, inni próbują opisać i zawieść, ale najpierw po prostu zostawiaj wszystko. Odchodzą, znikają na świecie, zabierając ze sobą sekret, którego nigdy nie podzielą, ponieważ niektóre prawdy nie są rejestrowane. Są one wymieniane tylko do zrozumienia. Rozpoczęli tę misję, wierząc, że mają kontrolę, ale teraz coś się zmieniło. Czują to w ciele, w myślach, w sposób, w jaki czas wydaje się być zniekształcony wokół nich. To, co kiedyś było wyraźnym pościgiem, stało się ślepym zaułkiem. Cel, który powinien śledzić, nigdy nie uciekł, nigdy nie ukrywałem, nigdy nie próbowałem uciec. A jednak pozostaje nieosiągalne. Ale najgorsze jest to, że nie jest to. Najgorsze jest to, co się z nimi przychodzi. Małe szczegóły, które kiedyś wydawały się nieistotne, sprawiają, że wszystko kwestionują wszystko. Hałas kroków za nimi, gdy nikogo nie ma.
Odbicie w lustrze, że ułamek sekundy wydaje się niezmienny. Niekomfortowe uczucie, że coś je obserwuje, nawet gdy jest całkowicie samotni. Nie rozmawiają o tym, nie mogą. Byłoby to przyznać, że przegrali, że coś wykraczającego nad ich zrozumieniem przyjęło kontrolę nad sytuacją. Ale ta prawda jest niezaprzeczalna. Coś ich obserwuje. Coś ich bada, tak jak próbowali przestudiować niemożliwe. A większość ich podróbek nie jest faktem, że są one obserwowane. Jest to całkowity brak wrogiego intencji. Nie ma wyraźnego zagrożenia. Nie ma bezpośredniego ostrzeżenia. Tylko jedna obecność. Zawsze tam, zawsze odczuwana, ale nigdy nie widziana. Jak niewidoczna waga na twoich ramionach, jak bryza, której nie powinna tam nie być. Próbują zignorować. Spróbuj kontynuować. Ale stopniowo zaczynają zdawać sobie sprawę, że sam charakter tych prześladowań został odwrócony. Nie są już łowcami. Teraz są ofiarą. Nie wiedzą, jak powiedzieć, kiedy to się zaczęło, ale wiedzą, że jest już za późno, aby wrócić. Wybrani obserwują, jak zawsze, bez ingerowania. Nie współczują, nie czują się źli, po prostu obejrzyj, ponieważ wiedzą, że jest to nieunikniona konsekwencja dla tych, którzy odważą się przekroczyć limit, którego nigdy nie powinny być dotknięte. Wiedzą, że to nie jest zemsta ani sprawiedliwość. To tylko sposób dostosowywania równowagi. Kiedy ktoś próbuje dotrzeć do nietykalnego, sam wszechświat podwaja się, aby pokazać, że nie jest to wybór. To jest miejsce docelowe, a ci, którzy tego nie rozumieją, są zmuszeni uczyć się tak ciężko, jak to możliwe. Ostatecznie trackerzy się poddają. Nie dlatego, że chcą, ale dlatego, że nie ma innej opcji. Wracają do swoich przełożonych bez odpowiedzi, bez dowodu, bez żadnego logicznego wyjaśnienia. Tylko cisza i cień czegoś, co nigdy nie powinno być badane. Niektórzy starają się wyrazić słowa tego, czego doświadczyli, ale zdania wyglądają na puste, bez znaczenia. Inni wolą zapominać, usunąć doświadczenie pamięci i iść dalej, jakby nic się nie wydarzyło. Ale w głębi duszy wszyscy wiedzą, że już nigdy nie będą tacy sami. Coś się w nich zmieniło. Coś, czego nie można cofnąć. Ich pracodawcy, ci, którzy wysłali ich na tę niemożliwą misję, nie akceptują tej odpowiedzi. Wymagają nowych prób, nowych strategii, ale to nie ma sensu. Pozostali tropiści wahają się, odczuwają niewytłumaczalny opór, prymitywny instynkt, który mówi im, aby nie kontynuowali. Ponieważ teraz znają prawdę, nie jest tak, że cel zniknął.
Nie chodzi o to, że ukrył, po prostu nigdy nie był dla nich dostępny. To nigdy nie była część tej gry, nigdy nie można go było znaleźć, ponieważ nigdy nie miało być zlokalizowane. Wybrani rozumieją to lepiej niż ktokolwiek inny. Wiedzą, że pewnych obecności nie można zmierzyć ani prześladować. Nie dlatego, że są niewidoczne, ale dlatego, że istnieją nie do wspólnego zrozumienia. Wiedzą, że ci, którzy próbują wymusić logikę o niewytłumaczalnych, zostali połykani przez samą tajemnicę. I wiedzą, że podczas gdy niektórzy się zgubią, próbując zrozumieć, inni po prostu akceptują i idą dalej. W końcu jedyne pozostało pytanie nie brzmi, kim jest ta osoba lub dlaczego nie można tego znaleźć. Prawdziwe pytanie, takie, które prześladuje śledzące do ostatniej chwili, jest znacznie prostsze i bardziej przerażające. Gdybyśmy go nigdy nie mogli znaleźć, czy zawsze wiedział, gdzie jesteśmy?